Cześć. Dzisiaj wam pokażę jednak coś z Call of Duty, bo szczerze takiego glitcha jeszcze nie miałem. Niestety nie udało mi się uchwycić, co dokładnie się... jak to stworzyłem tego glitcha, ale widzicie efekty tego. Mianowicie całość wyglądała tak, że miałem ten rdzeń atomowy w ręku i przy okazji wziąłem wieżyczkę z osłoną. Położyłem wieżyczkę, chciałem później ją wziąć, wziąłem i mając wieżyczkę w ręku, podniosłem rdzeń. Od razu mówię, że kładąc wieżyczkę, rdzeń mi upadł. Więc będąc z wieżyczką w ręku, próbowałem podnieść rdzeń, coś nie mogłem, wtedy zaczął się glitch. Wieżyczkę położyłem obok i chcę podnieść rdzeń, ale co się stało? Rdzeń zaczął się klonować. W tym momencie widzicie chyba sześć rdzeni. Zacząłem je ogólnie klonować. I nie tylko ja. Teammateci to samo. Ale co ciekawe, jak widzieliście około minuty temu, ja wciąż ten rdzeń niby miałem. Mój teammate, który był ze mną, też ten rdzeń miał w ręku. Teraz biegnę na górę, aby wziąć kolejny rdzeń do skopiowania. <laughs> Jak widzicie, rdzeni jest multum. I zaczynamy kopiowanie. Można ich wziąć w nieskończoność. Nie jestem pewien tylko, czy tylko oryginalny rdzeń kopiuje, czy każdy rdzeń. Ale chyba tylko oryginalny, który widzicie jest obok wieżyczki. <laughs> Komicznie to wygląda, muszę przyznać. Multum rdzeni. Chyba Al-Kaida, Iran, Irak i nie tylko oni, jeszcze U S A też. Chcieliby znać ten trik, jak można rdzenie sobie mnożyć. Najgorsze w tym wszystkim, że jak słyszycie w tle, śmigłowiec jest już gotowy, a potrzebny on jest, aby przejść dalej do misji. E, niestety nie wiemy, gdzie jest, ja w tą misję nie grałem, dlatego zaraz zobaczycie, że będę biegł naokoło mapy, będę szukał przejścia. O, swoją drogą przypomniał mi się kolejny glitch. E, koleś napisał, że cały czas z Juggernautem w sumie był. Ja Juggernauta też bym mógł aktywować, chociaż tej ikonki nie ma, ale sądzę, żeby weszła. Jednak już nie chciałem psuć mocniej tej gry. Być może byłbym w nieskończoność Juggernautem. Nie wiem po prostu, co się stało. Strzelam, że kolega obok, który biegnie, tego rdzenia tak naprawdę nie ma w rękach. Ale to tylko moje przypuszczenie. Być może na ich obrazie ja mam ten rdzeń cały czas? Nie wiem, trudno mi ocenić. Szczerze, jedynie co to widać strzykawkę dyndającą obok.
Ogólnie wam powiem już, że misja zakończona sukcesem, ale też z pewnym glitchem. Ten glitch zaraz będzie widoczny
Zbliżają się wrodzy snajperzy!
za parę minut. Szukam bardziej helikoptera w tym momencie.
Zbliżają się opancerzeni wrogowie.
Niestety nie mam amunicji już w akaczu, tylko w diglu mam. O, leci właśnie kolega z rdzeniem. Mam nadzieję, że mniej więcej głos zgram,
Helikopter na pozycji, zwiewajcie!
aby to dobrze wyglądało.
Kurwa, i co jeszcze?
Tych rdzeni jest, nie wiem, z dziesięć w tym momencie. Aż się dziwię, że ta gra jeszcze działa. Ogólnie ciężka misja jakby coś. Bez czterech osób, które się będą podnosić nawzajem i osłaniać mniej więcej. Ciężko, naprawdę ciężko to przejść.
Śmigłowiec C K R O Z cztery, wycofać się!
O, właśnie widać śmigłowiec. Spróbuję do niego dobiec. I co ciekawe, wejść do niego nie mogę. Nie wiem, czy w oryginalnej misji też tak jest, czy nie. W każdym bądź razie ja tego zrobić nie mogę. Rdzenia nie trzymam, może dlatego. Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że jednak ten rdzeń jest w moich rękach. Tylko jest niewidzialny. Zaraz na szczęście jeden, chociaż teammate mnie usłyszy i zrozumie.
Helikopter na pozycji, zwiewajcie!
W ogóle też będzie kolejna ciekawa kwestia. Wam już zdradzę taki mały spoiler. Tylko jeden koleś do mnie przybiegnie i misja będzie zaliczona. Nie wiem, co się tu stało. Jakiegoś glitcha z, z wieżyczką i rdzeniem znalazłem na kopiowanie.
Dostrzeżono snajperów, kryjcie się!
Jeszcze napiewają, ale na szczęście nie tak dużo. Całe szczęście. O, mój teammate już biegnie. Zaraz to zobaczycie. Cofnęło mnie. To, to, nie, to nie było cięcie.
Śmigłowiec C K R O Z cztery, wycofać się!
Tutaj próbuję jeszcze <laughs> rdzeń wziąć. Mówię, może to zaliczy misję. Ale jeśli się nie mylę, to chyba śmigłowiec już zaczyna lecieć.
Wspaniała robota R O Z cztery.
Głowy nie daje.
Zadaliście Al-Qatali potężny cios.
Proszę.
Stawcie się do raportu.
<laughs> I lecimy ze śmigłowcem. Dobra, dziękuję wam za uwagę. Byliście świadkami tego wspaniałego glitcha. Jak widzicie, misja ukończona. Dzięki za uwagę.